Cześć, ja jestem Quac i witam was w kolejnym odcinku Wizarda. I jak już mówiłem o, <clears throat> na końcu poprzedniego odcinka, wróciłem na drogę cyklopów po małym failu i możemy oddać misję. <clears throat> Nikita wali burza. Wpada burza, sorry.
You found the rune scroll?
<laughs> Nie wiem, co mi się...
Huh. Faster than I could have imagined. Professor Jake will be pleased with me. I told a few students to pick up death relics up the street.
Z ciebie? Zadowolony? With me, słyszałem? Znaczy tam with me, co ja...
Now they're nowhere to be found. No doubt gabbing instead of working. Can you look after the students on the slim, slim chance that something's happened to them?
Dobra, a, świetnie, świetnie. Akurat mamy dwie misje rozwalania trollów, to sobie taką fuck zrobimy, co nie?
I'd start with the trolls. They look shifty.
No. E, mamy <clears throat> do rozwalenia łącznie e, <clears throat> sześć trolli plus e, trollowy dropek. No to walczymy. Ociążały troll. Spróbujemy go zabić samym wężem, jak to ostatnio udało nam się zrobić. O! Gościu jak naj... E, gościu najwyraźniej obczaił nasz plan i zrobił to samo, ale niestety ja jestem silniejszy od ciebie, frajerze. Troll pokonany. <clears throat> I mamy jednego z sześciu ociężałych trolli z głowy, a dropek się nie wykonał. Tym razem bez cięcia, bo bo tutaj przy okazji wykonujemy ten yy, nie tylko dropka. Taką normalną misję, a przy okazji co to ma być yy, za let's play, w którym yy, będę nagrywać tylko chodzenie. Nie będę pokazywać niby walk, ponieważ yy, bo, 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 bo niby jest nudne. Właściwie to w Wizardzie chyba chodzi o walkę, jak to w innych grach. A chodzenie i przyjmowanie misji to tylko yy, część gry. Głównie chyba chodzi o to. No to nie mam chyba po co robić cięć. Dwa z sześciu ociężałych trolli rozwalone i dropek nie wyszedł najlepiej. Na razie nie będę szukać żadnych leczących kuleczek, bo mamy jeszcze <clears throat> troszkę życia. Jesteśmy jeszcze trochę na siłach. Um, ledwie trzy minuty nagrywamy, więc taka misja to żaden problem. O fuck. Ale nawet to właśnie bardzo dobrze mi klapło, ponieważ um, jeśli nam się czar nie uda, no to Wizard y, bierze to jako Zrezygnowanie z zaklęcia, powiedzmy. W sensie, że ogólnie nie, nie, nie użyliśmy żadnego czaru, więc Pips ląduje, e, ląduje, ląduje, no nieważne. E, Pips się pojawia i mamy już takie dwa, więc możemy użyć takiego pióra, jakiego właśnie wyczarujemy sobie teraz. A właśnie, nie mówiłem tego wcześniej, słuchajcie teraz. Tak, bardzo fajnie. Pokazujesz swoją potęgę, teraz. Lala! Genialne. Bardzo ponure. Dobra, trzy z sześciu. Mogłem naładować buteleczkę. No nic. Taki ze mnie leń. Kiedy wracałem z domu, to mogłem, z, wiecie, z sypialni. W sensie, że tam, gdzie ostatnio... A właśnie, przy okazji możemy zbierać skrzynki, to wykonam jeszcze jedną misję. No bierz to. Nie mogę używać X-a, ponieważ ręki nie mam. W sensie, że nie mam ręki... No, takiej sprawnej. O, tego słowa szukałem. Um, kotek. Użyjmy kotka, a później wróżki powinno go zabić. Chyba że walnie maksymalną y, moc kot i wtedy rozwalimy trolla za jednym ciosem, chociaż trzeba mieć do tego farta. Zobaczymy, czy nam się uda. dziewięćdziesiąt pięć. Widać, e, fart nie jest po mojej stronie, ponieważ walnął minimalną. Co ma więcej szans na trafienie to, no do tego używamy. Dobra. Nie boję się ciebie. Cioto. Jak tam? Uwaga. Jej! Dropek jest gotowy, ale to i tak nie zmienia faktu, że muszę zabić jeszcze dwa trolle. Nie rozumiem, po co mam oczyścić teren z trolli, skoro oni się respawnują w nieskończoność, więc misja tego gościa była bezsensowna. Genius. <clears throat> Powtarzamy akcję, która była wcześniej. Tym razem mam nadzieję, że z lepszymi wynikami. Uwaga. Proszę. sto piętnaście, już lepiej, ale no, go nie zabiło. No to czego używamy? Znowu wróżki? A może czegoś innego? Nie wiem, czy widzieliście na przykład krwawego nietoperza, bo chyba nie, nie pokazywałem wam wszystkich czarów, a bardzo... Niektóre mają bardzo fajne animacje.
No właśnie nie rozumiem, czemu to jest krwawy na nietoperz. Nie ma nic wspólnego z krwią. Tylko żygi. Uuu, straszne żygi. O, a cóż to jest za koszulka? Gorsza? Gorsza. <coughs> Przepraszam. O. To już będzie ostatni. Przy okazji też zbierzemy tam ostatnią skrzynię. O, mamy węża, no to nie powinno być trudne. Yy, I będziemy mogli oddać trzy misje naraz. Dziś czuję, że dużo to robimy. I tego się obawiam. Ponieważ jeśli zrobimy wszystko za szybko, jest, yy, to możemy <clears throat> nie wyrobić się i yy, niedługo będzie taka, taka fajna rzecz się stanie, ponieważ e, za kilka dni kupuję sobie e, chyba dwieście albo trzysta złotych PaySafe Card. Dzięki temu kupię e, około trzysta tysięcy e, koron. A to mi pozwoli do... A to mi pozwoli całą grę em, wygrać. Y, odblokować wszystkie, wszystkie lokacje, ale problem w tym, że jeśli zrobię to teraz za szybko, wszystkie korony, które mam teraz, wykorzystam przed tym napływem e, pieniędzy, no to nie będzie dobrze, ponieważ nie będę miał co robić w Wizardzie. Chociaż mam kilka pomysłów. Mam pomysł na trenowanie zwierzaków, mam pomysł na yy, ćwiczenia, nie ćwiczenia, te treningi, no walki, bo trzeba podzielić korony, żeby pojedynkować się normalnie.
Good work. Hopefully those trolls will pack up and head home soon, leaving us to live in peace once more.
Można najwyżej treningować się. Treningować się?
I can't wait to get my new armor.
Ale się cieszę, że nową zbroję? Aha, bo wziąłem jeszcze raz z nim pogadałem.
Come to me. I'm just outside the ring.
A, on nas nauczyć pojedynków, to zaraz. Przy okazji oddam jeszcze te dwie inne misje. Który level? Szósty. Od siódmego levela, na siódmym levelu stanie się coś e, mega ważnego.
Excellent. This armor will help us protect the... The Cyclops Legion doesn't know when to quit. They attack anyone and use our... Battle the Cyclops soldiers and reclaim our weapon.
E, Okej. Sześć cyklopów, nie fajnie.
Maybe they'll get the message that the war's over.
To będzie długa misja. Dobra, a ty?
What is this? A letter? How odd. Trolls can't read. By the handwriting, a Cyclops wrote this. They never die. It's addressed to M, whoever that is. I should take a look at it if students are in danger.
Poważnie, nie domyślasz się. M. Pewnie na pewno wszyscy ci, którzy przynajmniej oglądają wszystkie odcinki u mnie z Wizarda, domyśliliście się, co to jest za M.
Great fire bats! The Cyclops have kidnapped the students! Oh, good thing you found this. We must act immediately! I hope they're not gonna blame me for those students getting themselves kidnapped.
Uuu, śledy... O, fuck, nie ten guzik.
I know.
E, sztylety em, działają tak, że...
I'll inform Professor Drake at once. He'll know what to do. When I tell him how those students got themselves kidnapped while I was...
Okej. Okay. Sztylety działają tak, że dodają tylko życie i manę.
On second thought, I think you should go tell him.
Nic ciekawego.
I'll stay here and keep an eye on those Cyclops.
Zaraz z nim porozmawiam, tylko założę tego sztyleta. Nic nie zmieniają w wyglądzie, nic, żadnych zaklęć nie dają, nic e, e, specjalnego takiego fajnego nie robią. Jeszcze u ciebie oddanie misji? A tak, u ciebie były te skrzynki. O właśnie, srebrna skrzynia, to zaraz tam podejdziemy. Jeszcze Mandragora. Fajne rzeczy są tutaj. Chwileczka, małe cięcie. Już jestem.
Hello there. Good to see you. So Private Sweeney needs some new armor. I guess I can do that. First, I need metal to make the armor.
Dobra, co zrobimy jeszcze kiedy indziej.
Every rotting fodder in a dark cave carries a spade. Would you be kind enough to collect some for me?
Um, co to mi chcesz?
You don't know how to open a magic chest?
Ja wiem, spokojnie, przecież grałem w to.
Most chests are locked. To break it, is that everything?
Fajnie, bardzo fajnie.
Good. Please don't bother.
Yy, patrzcie, jak działa srebrna skrzynia. Z niej mogą dropnąć fajne rzeczy, ale nie wiem, czy na tym, czy w Wizard City mogą, naj, najwyżej pewnie tylko złoto. Ale później na wyższych poziomach dropią z tego złote karty, a później jeszcze lepsze rzeczy. Yy, ale ona nie jest taka łatwa do otworzenia, ponieważ musimy zrobić yy, minigrę. Zamkołam. Wielkie dzięki Windows. Włą- pokazała się jakaś aktualizacja, co mi wywaliło em, całego Wizarda na pasek, a, prze, a później się nagle pojawił błąd, e, że program przestał działać. Zamknij program. Cześć, mały ludku. No i przez to zwaliłem, nie dostałem szansy na skrzynię. Wielkie dzięki, Windows. Ojeju, jeju. Tak niestety już bywa. No to nic. Um, co możemy teraz zrobić takiego? A, a, um, misje, misje. Mm, są tutaj to, może porozmawiamy z nim. I wtedy tutaj kolejne. Mhm. Ho. Dobra, już wiem, co zrobimy. Postawimy na sam początek tutaj znacznik. Tak. Teraz idź do centrum miasta. Pogadamy sobie z naszym nauczycielem mitu.
Mam włączoną tą misję? Fuck, bo wyjdziesz od życia. No i wszedłeś, co nie? Świetnie. Świetnie. Dobrze. Nienawidzę cię. No i dobra. Jest y, mit. Pogadajmy z naszym nauczycielem mitu, którego i tak nigdy nie lubiłem ze względu na to, że zaraz wam pokażę. No dalej, pokaż, jak potrafisz rozmawiać, Cyrus.
What do you want?
No, jak, jak każdy nauczyciel. Chociaż to zresztą nic dziwnego. Takie zdanie.
Professor Drake sneers at the ransom note.
Here, take this message to Victor Darkwood, the robe shopkeeper. Be quick about it. Time is of the essence here.
Dobra, dobra. Na szczęście i tak idziemy w tą stronę, więc musimy y, zanieść to do jakiegoś tam sklepu. Ale nie rozumiem, czemu to sklepikarz nie waży. Szybko, szybko, szybko. Mm, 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 mm. Misja, misję, włącz, włącz tą misję. Świetnie. Z szatami, tak? Ym, sprzedawca szat. Nie rozumiem, co to ma do tego. Może to jest jakiś ten szpieg albo coś. Mm, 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 szybko, szybko. Gdzie, gdzie były szaty? Gdzie były szaty? Tam były szaty. Zbliżamy się. Szybko na ratunek dzieciakom! Którzy zostali uwięzieni przez cyklopy.
Ah, a message from Professor Drake.
Tak, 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 tak.
Yes, yes, I've been expecting you.
The shopkeeper retrieves a large satin handkerchief.
Wielki wiór?
Here you go. Professor Drake's laundry.
No, pranie!
Freshly cleaned and pressed. And don't let it drag on the pavement now.
Super! Dlatego nienawidzę tego gościa. Nie chcę. Chcę się teleportować do domu. Bo tam jest szybciej od razu do Kruczego Geju. Jak zaraz z nim porozmawiamy. No. No i, no i co? Dzi dziwne, że, że go nienawidzę. Jak ja do niego zaraz pójdę. Daj mi jakiś list, nie wiem, do Ambrożego Siwobrodego albo coś. Niech on coś zrobi. Czemu my w ogóle nie pójdziemy do Siwobrodego? Bo założę się, że Cyrus to za dużo nie zrobi. Masz.
That certainly took you long enough.
No! Jeszcze, jeszcze masz śmiesz tak gadać. Śmiesz?
Professor Drake shakes his head at you.
You're still worried about those missing students? Yes, well, this is death. Take this message to the headmaster.
No.
That should resolve things to my satisfaction.
No to idziemy do dyrektora. Tym razem powinno być lepiej. Bo dyrektor już nie da prania. Rozumiem, bardzo dobry troll. <laughs> Troll. No bo właśnie walczyliśmy z trollami. Mit te sprawy troll. <laughs> Ale z tego Cyrusa troll. No nieważne, teraz już na poważnie. Lecimy na... O, ja też chcę takiego zwierzaka. Właśnie, przydałoby się kupić zwierzaka. To może... Mm, mm, może jeszcze dzisiaj nie zdążymy, ale... Ale jutro możemy to zrobić. Proszę bardzo.
Ah, young wizard, it's good to see you. You have a note for me.
Proszę, list od y, Cyrusa.
The headmaster reads Professor Drake's note.
I will not expel you from the Ravenwood School of Magical Arts, regardless of what Professor Drake says.
No co? Jak ja go nienawidzę! Taki troll. Niby poważny, ale tak naprawdę zna się na żartach. No bo to były żarty, co nie? On nie chciał nas wyrzucić normalnie. Prawda?
You are not responsible for the problems on Cyclops Lane. General Achilles and his men promised to drive out the trolls. Now Achilles has gone back on his word.
No.
I fear there is something more sinister behind Achilles' change of heart. This M is to need to be more.
No poważne, tam Bróż nie wie, co kto to jest. LOL! Ale ty jesteś...
Drake is of no use here, but you have been most helpful. Go back to Nolan Stormgate and help him straighten this out.
Niech ci będzie. No i jeszcze wpadniemy do innego miejsca. Albo nie, to kiedy indziej. E, wracajmy, teleportujmy się na tą drogę cyklopów. Nienawidzę Drake'a. Ma to pewnie po Malisterze. Albo Malister ma to po Drake'u. No bo wiadomo, że Malister to brat Drake'a. A może on nie chce nam pomóc, ponieważ jest w zmowie z Malisterem. I Malister zawładnął tymi, tymi cyklopami. A Drake wręcz chciał nas wyrzucić ze szkoły, ponieważ my chcemy temu zapobiec. O, jak ja nienawidzę y, za to Cyrusa, Cyrusa, czy jak on tam. Dla mnie to będzie Cyrus.
I wasn't expecting Professor Drake to leave everything to us.
Tak brzmi fajnie.
He must really trust me. Professor Drake is expecting big things. The Cyclops General Achilles wrote the note, so we need to reach his keep. But to do that, we need a gate pass.
Róg bitewny.
Maybe, can you steal one from the War Horns? All you have to do is defeat some. Yeah, that should be easy enough.
Niech będzie. Ym, tak, tak, tak. Chwilka. Robimy to, czy co innego? A może powalczmy z, z cyklopami, co? No. Czy może zróbmy tego dropka z tymi? A, dobra, już powalczymy z minotaurami, będzie epicko. Mam nadzieję. E, minotaury są tam dalej, na końcu ulicy. W ogóle nie wiem, czy wam pokazywałem drogę cyklopów wygląda. Tak, chyba wam pokazywałem. Mniejsza o to. Tutaj już, już występują te typki. E, już połowa levela do siódmego levela. Nie mogę się doczekać tamtego momentu, ponieważ to będzie się działo dużo fajnych rzeczy. E, rozwalmy te rogi bitewne i kończymy odcinek. Są tutaj. Minotaury.
Mhm. No i z nim już będzie walka troszkę dłuższa, ponieważ ma, jak widać, nie mało życia. Ale jest mniej tu. Nie powinno być źle. Jakby była wichura, to już by było gorzej, ponieważ wichura zna się na rzeczy. Ma bardzo, bardzo potężne czary. Dobra, zróbmy tak. Tak i teraz nie boję się tych twoich zaklęć. Bardziej się boję twojej wytrzymałości, bo to trochę potrwa. Um, nie chcę tego, ani tego, ani tego ewentualnie. O. Mógłbym użyć tego, a później czymś dobić. Teraz mamy pewnie coś koło dwudziestu minut odcinka. No to więc niedługo przydałoby się skończyć. Lala. Świetnie. I dobijmy czymś, co ma duże prawdopodobieństwo strzały, na przykład to. Użył siebie. dwieście! To chyba działa tak, że im więcej pipsów, tym yy, lepszy atak. Dobra, kolano. Nie dropło. A przy okazji mamy bardzo fajną bluzeczkę od dziesiątego levela. To fajnie. No weź to życie! Dobra, chyba wziąłeś. Ym, przydałoby się pójść dalej, żeby te rogi bitewne więcej było. Dobra, jest więcej życia, no to możemy raz zaczynać walkę. Przed następnym odcinkiem raczej yy, naładuję sobie buteleczkę i będzie luz. Dobra, użyjmy tego. Już mam cały plan działania w myślach. Na początku tego, później pułapka i ten zgniak. W sensie, że popiór. sto osiemdziesiąt jeden? Wow. Ej, to ja nawet nie... Wow! To było dużo.
To było naprawdę duże jak na czary. <clears throat> Jednopipsowy. No i możemy użyć to. Przy okazji się uleczymy, jakże, jakże i też dobijemy. No i spoko. No. Jest. Znaczy nie ma. Czemu powiedziałem, że jest? O, jeden życia. To mnie bardzo ucieszyło. No, świetnie. Jeśli teraz nam się nie uda zebrać, to robię cięcie i widzimy się przy oddaniu misji. Teraz tak. I może później się wąż zdarzy albo coś. dwieście dziesięć. I cały czas to się nie zmienia, ponieważ to jest czar, który odejmuje sto sześćdziesiąt, nie więcej, nie mniej. Tyle życia ci zostało, co? No to użyjemy Skarabeusza. Czar harmonii. Ja naprawdę bardzo, <clears throat> jeśli chodzi o bycie, to naprawdę bardzo lubię e, śmierć. Znaczy w sensie o nastrój i tak dalej, i tak dalej. Niekoniecznie czary są ciekawe i fajne, ale po prostu e, śmierć jest fajna. A dla was? Napiszcie w komentarzu. Um, nie dropło, no to co robimy? Tak jak już mówiłem, cięcie i widzimy się później. No, cześć. Wracamy i... I już mam misję wykonaną. Boże, jak mi to długo trwało. Jak mi to dużo.
You got the path.
Właśnie, ostatnio nie wiem dlaczego mam problemy.
Great job!
Nie wiem, czy się pisze, czy się mówi, pisze yy, dużo trwało, czy długo trwało.
Glad I thought of that. With your magic and my brains, we make an unstoppable team.
Nie wiem dlaczego mam taki problem ostatnio. To jest dziwne. Yy, naprawdę mi to yy, trochę potrwało. Około dziesięć minut, więc bardzo dobrze nie nagrywałem.
Okay, here's my plan.
Mhm.
Show your pass to the guard. Then you must challenge General Achilles in combat.
Teraz będziemy mieli bossa.
So, see where I'm going?
Generał Achilles.
Even if someone is telling Achilles to hold the students hostage, once you defeat him in battle, you'll be honor-bound to free them.
To będzie niezbyt łatwe. Pamiętam, za pierwszym razem jak grałem, to ginąłem cały czas.
All you have to do is beat him.
Nie wiem dlaczego, wtedy mistrzem walki nie byłem, ale może teraz uda nam się wygrać bez takich wpadek. Yy, nieważne. Mm. Na razie chyba już skończymy sobie, bo już nie bardzo mamy czas na to, żeby pokonać yy, Achillesa. Yy, więc oczywiście standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Cześć.